Zapraszamy ósmoklasistów do Liceum imienia Hetmana Stanisława Żółkiewskiego. Budynek naszej szkoły powstał w 1844 roku według projektu Antonio Corazziego. W wieku XIX uczniowie naszej szkoły walczyli przeciwko caratowi. Domagali się wolności religijnej i polskiej szkoły. Ze szkołą związana jest rodzina Marii Skłodowskiej-Curie. Jej ojciec Władysław był tu maturzystą, a dziadek dyrektorem. W czasach powstania styczniowego do szkoły uczęszczał Aleksander Głowacki. Do najwybitniejszych absolwentów i nauczycieli szkoły należą: Aleksander Świętochowski, pisarz, Leon Wyczółkowski, malarz, biskup Adolf Szelążek, premier Antoni Ponikowski, błogosławiony ksiądz Ignacy Kłopotowski, dyrektor Mieczysław Asłanowicz, aktor Jacek Woszczerowicz, historyk Antoni Winter, fizycy jądrowi Wojciech Ratyński i Adam Sobiczewski, inżynier, wydawca, działacz opozycji Janusz Przewłocki, kontradmirał Stanisław Mieszkowski. Po długim oczekiwaniu i remoncie wróciliśmy do starego, nowego budynku. Jeszcze tylko przecięcie wstęgi. I mamy nowy, piękny budynek. Tak prezentuje się z zewnątrz, a tak w środku, w części historycznej i w dobudowanej części nowej, zwanej łącznikiem.
Jaś z żółka nie ruszam za próg, za skarby, tak wskaż mnie Bóg. Bo gdzie jeszcze uczniom tak dobrze jak tu? Tylko w Żółkiewskim, gdzie śpiewem cię tulą i budzą ze snu. Tylko w Żółkiewskim. Tu Belfer i Żak, tu są za pan brat i każdy ma uśmiech na twarzy. A panny to ma słodziutki ten drób, jak sok, czekolada i miód.
Maluszki, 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 jako rękawiczka, ale wolites jakoby.
Staramy się, aby w szkole panowała przyjacielska i patriotyczna atmosfera. Utrzymujemy ożywione kontakty z naszymi absolwentami. W grudniu gościliśmy pana Roberta Rogalskiego, wybitnego polskiego aktora. Właśnie obchodził 99. urodziny.
Dobrze. Dobrze. Dzięki bardzo.
Pracownikom, profesorom i cudownej młodzieży. Kocham was wszystkich i cieszę się, że mogłem być i widzieć wasze uśmiechy.
Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję, panie profesorze.
O, i to będzie, no że tak powiem, że coś takiego mogłoby się zdarzyć, to jest niepojęte.
Jeździmy po całej Europie. Tu nasi uczniowie w Niemczech przygotowują królika po berlińsku. Nawet smakował. Uczniowie i nauczyciele z Żółkiewskiego odwiedzają zaprzyjaźnione szkoły na Litwie, w Portugalii, we Włoszech, w Turcji, Austrii, na Malcie. Nie zapominamy o Krakowie. Utrzymujemy współpracę z wyższymi uczelniami. Oddajemy krew. Pan dyrektor też. Organizujemy konkursy dla szkół podstawowych i wręczamy cenne nagrody. Zdajemy egzaminy. Bawimy się. Obchodzimy rocznice historyczne. Odwiedzamy miejsca pamięci narodowej. Tak obchodziliśmy w Żółkiewskim 100. rocznicę odzyskania niepodległości i 100. rocznicę upaństwowienia szkoły i nadania jej imienia hetmana Stanisława Żółkiewskiego. Zapraszamy!